Witam serdecznie. Dzisiaj kawałek przewodu z instalacji elektrycznej trzy razy dwa i pół i te żyły są też dwa i pół. Tutaj mam, tu mam półtora, bo jest troszeczkę cieńszy ten przewód. I te grube żyły to jest szesnaście milimetrów kwadrat z kabla ziemnego. I powiem Wam, że to jest najgrubszy, tak mi się wydaje, najgrubszy drut, jaki jest stosowany właśnie w pojedynczej żyle. szesnaście milimetrów kwadrat, bo owszem, są grubsze przewody miedziane, ale to są tak zwane wielodruty, czyli yy, trzy albo cztery druty skręcone razem w jednej izolacji i to już jest wielodrut, ale jako pojedynczy drut wydaje mi się, że nie ma większego jak szesnaście milimetrów kwadrat. Yy, W każdym bądź razie nie spotkałem się jeszcze z grubszą żyłą. Cieńsze owszem, owszem są dziesiątki, yy, czwórki, ale powyżej szesnaście milimetrów kwadrat to się nie spotkałem. No z tych dwóch kawałków na pewno będzie, <clears throat> one mają około metra, na pewno będzie ponad kilogram, bo to ten, ten yy, drut waży. Ściągnięta jest izolacja, ta wierzchnia. Yy, może pamiętacie, w, był taki film, gdzie z tego drutu zrobiłem antenę. Bardzo dobrze radio odbiera, także wejdźcie na, poszukajcie tego, tego filmu. Bardzo dobrze się sprawdza. <clears throat> No i co jeszcze? Narzędzia. Narzędzia, które wykorzystuję w pracy, to już są narzędzia zużyte. Koronka do wiercenia otworów w ścianie, podpuszki. Tu jest akurat koronka z zębami, te zęby są po, połamane. Jak trafi na jakiś drut zbrojeniowy albo beton jest z grubym żwirem, no to te, te zęby lu- lubią się wyłamać po prostu. Tutaj mam już inną koronkę, też do wyrzucenia jest. To znaczy się chce odzyskać ten uchwyt. Ta sama koronka idzie do huty, a uchwyt zostaje do następnej koronki. To jest tak zwana taka koronka nakrapiana, mówią na, na nią diamentowa, ma jakiś taki materiał nakrapiany.
Jego już tutaj w tej chwili nie ma, bo to wszystko starte jest. <clears throat> No ale ta koronka już potrafi wywiercić w żelbetonie. Drut przeciąć. Także to ona, ona, ona naprawdę daje radę. Droga jest, co prawda, ale, ale niestety dobre, dobre narzędzie kosztuje. I tutaj też chcę odzyskać ten uchwyt do wiertarki, a koronka idzie do huty. Poza tym dzisiaj sprzedawałem, za chwilkę puszczę Wam kawałek tego filmu, dzisiaj sprzedawałem miedź i stal. Stal, która była z różnych urządzeń A G D i wykopana przeze mnie. <clears throat> Za chwilkę puszczę Wam ten film. Jest bez dźwięku, dam jakiś podkład muzyczny, dlatego że mm, był strasznie silny wiatr, może tego nie widać, ale na filmie, ale w każdym bądź razie yy, źle się dźwięk nagrał. No nie mam takiego mikrofonu, by na zewnątrz dobrze nagrać yy, to, co mówię. Także ja zabieram się do obierania tych przewodów. Na filmie widzieliście dwa pojemniki, w jednym stal, w drugim yy, miedź. Stali coś ponad dziesięć kilo, miedzi ponad pięć kilo. Yy, całkowita suma wyszła trzysta dwa złote. Yy, także tak to wygląda. Teraz zobaczymy, co udało mi się odzyskać dzisiaj. No już mówiłem, same grube kable robią ponad, ten, ten gruby kabel ziemny robi ponad kilogram, kilo sto osiemdziesiąt pięć, kilo sto sześćdziesiąt jeden razy trzydzieści, czterdzieści osiem złotych piętnaście groszy, po trzydzieści złotych za kilo. Także niezła, niezła suma zbiera się na następny wypad do punktu skupu. Dobra, to wszystko. Do następnego razu. Łapki, suby. Pozdrawiam.